Major Zygmunt Szendzielarz Łupaszka doczeka się w końcu godnego pochówku. Po sześćdziesięciu pięciu latach od zamordowania przez zdrajców narodu polskiego Łupaszka spocznie na wojskowym cmentarzu na warszawskich Powązkach. Uroczysty pogrzeb z udziałem najwyższych władz państwowych zaplanowano na dwudziestego czwartego kwietnia. dwudziestego drugiego kwietnia trumna ze szczątkami majora zostanie wystawiona w Archikatedrze Łódzkiej.
Major Łupaszka był osobą znienawidzoną przez komunistów za to, że podjął walkę o wolną Polskę. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku uznał, że ojczyzna nadal jest pod okupacją, tym razem sowiecką, mówi Robert Wyrostkiewicz z Fundacji Niezłomni.
Major Łupaszka był jednym z najbardziej objętych propagandą komunistyczną, stąd też po jego śmierci, bo, ponieważ ujęty został dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, przez kilka lat trwało śledztwo i osadzenie majora. Został zgładzony dopiero na początku lat pięćdziesiątych, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, właśnie ósmego lutego.
Ale wtedy major Łupaszka nie miał pogrzebu. Nocą potajemnie ubecy jego ciało wrzucili do jam grobowych, gdzieś w nieznanym miejscu. Miała po nim zaginąć wszelka pamięć. Rodzina przez całe dziesięciolecia poszukiwała miejsca, gdzie mogą spoczywać prochy ojca i brata. Dopiero po ekshumacjach w dwa tysiące trzynastym roku na Powązkowskiej Łączce udało się odnaleźć szczątki majora. I dopiero teraz bohater narodowy będzie miał pogrzeb z wszystkimi honorami.
Wystawieniem warty honorowej, oddaniem salwy honorowej, czy mamy nadzieję również wystawieniem oddziału ułanów, który podążałby w kondukcie za trumną, która będzie jechać na lawecie, tak by była widoczna dla jak największej ilości Polaków. Ci ułani, którzy z tempem kroczyliby przed czy za trumną, to też pewnego rodzaju nawiązanie do biografii pana majora, który nie tylko był żołnierzem wyklętym, ale był też żołnierzem drugiej Rzeczpospolitej.
Major Łupaszka będzie pochowany w grobie na warszawskich Powązkach, gdzie spoczywa jego córka. Przez wiele lat była to symboliczna mogiła Zygmunta Szendzielarza. Niewątpliwie swoim życiem major pokazał, do jakiego stopnia ukochał Polskę, mówi Marzena Kruk z gdańskiego oddziału I P N.
Bezwzględnie trzeba o nim mówić to, że to patriota, który całkowicie swoje życie oddał Rzeczypospolitej Polskiej.
Major Łupaszka był wielkim autorytetem dla Danuty Siedzikówny Inki, był jej dowódcą. Świadczy o tym między innymi fakt, że w chwili egzekucji ostatnimi słowami młodziutkiej sanitariuszki było zawołanie: Niech żyje Polska, niech żyje Łupaszko.
Danuta Siedzikówna Inka urosła do pewnego rodzaju symbolu i nic dziwnego, że tak się stało, ponieważ ma piękny życiorys, chociaż bardzo krótki.
Niespełna osiemnaście lat, kiedy zapada wyrok śmierci.
Mimo że szczątki legendarnej sanitariuszki i łączniczki zidentyfikowano rok temu, to do dzisiaj nie odbył się jej pogrzeb. Bliscy Inki chcą, aby pochowano ją jednocześnie z Feliksem Selmanowiczem Zagończykiem, z którym razem zostali rozstrzelani. Jego szczątków dotąd nie zidentyfikowano. To także żołnierz majora Łupaszki, mówi Piotr Szubarczyk z gdańskiego oddziału I P N.
Zagończyk wykonywał też różne sekretne zadania, które mu dawał pan major Szendzielarz. Był dobrym żołnierzem. Bał się śmierci, bał się śmierci na pewno, ale ponad ten lęk przed śmiercią był lęk o bliskich.
Inka i Zagończyk prawdopodobnie zostaną pochowani na cmentarzu garnizonowym w Gdańsku.